Tato! Chcę wyjść na dwór.
Nie ma mowy, jest minus 30 stopni. Wpadniesz do stawu, jak ostatni będzie problem. Jutro będzie minus 15, to wyjdziesz.
No ale weź, no nudzi mi się.
Nie pyskuj, młody, znajdź sobie jakieś zajęcie.
Muszę ci posmarować usta i dam ci tą najgrubszą kurtkę. Jest zima stulecia, nie widziałeś w telewizji? Na dworze jest -2, odczuwalne jest -4. Nie byłeś już tydzień w szkole, zostań jeszcze jeden dzień.
Ale mamo, to nie chodzi o szkołę. Skończył mi się likwid do papierosa, muszę iść.
Synku, nagrzałem w aucie, jest 22 stopnie. Na razie się nigdzie nie ruszaj. Przejadę przez furtkę pod same drzwi. Zatrąbię, to wtedy wsiądziesz szybko do auta, dobrze?
Chemia się pisze przez CH? Ale numer.
Synku, ciocia Ela otworzyła pensjonat obok Zakopanego i nas zaprosiła. Jedziemy na 3 dni.
Ło, to będzie najlepsza przygoda w życiu, jest!
Synku, spójrz, już prawie jesteśmy na miejscu. Oto przed nami nasz Winter Kingdom Hotel Luxury Residence Wellness, Wellness and Spa Expensive Apartments.
Prywatny stok narciarski, basen, solarium, akwarium, terrarium.
Tu jest za zimno, ja chcę do Dubaju.